Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów również z YouTube'a. I cóż, moi drodzy, chciałbym dzisiaj zrobić recenzję i porozmawiać o tym przepięknym arcydziele, jakim jest Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Myślałem, od czego zacząć recenzję i wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, będzie fakt, że jest to najbardziej innowacyjna gra od czasów Warcrafta trójki. Tak jak Warcraft trójka był pewnym kamieniem milowym w gamingu, z którego wiele mechanik, wiele mm, również elementów świata przedstawionego zostało przeniesionych na gry wypuszczane w przyszłości. Tak samo wydaje mi się, że Clair Expedition, Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy również będzie takim kamieniem milowym po dwudziestu pięciu latach. I wiele gier będzie się na niej wzorowało. I myślę, że po prostu ta gra będzie wzorem przede wszystkim dla J R P G ów, a poza tym myślę, że również dla e, gier z innych gatunków, tylko po prostu pod innymi względami. A przechodząc do samej recenzji, e, moi drodzy, pierwsza sprawa. Grafika. Grafika w tej grze jest e, oczywiście przedstawiona w bardzo realistyczny sposób, e, a jej największą zaletą jest wizja artystyczna połączona z jakością, naprawdę niesamowitą jakością i kontrastem. Jeżeli kiedykolwiek ktoś się mnie zapyta o to, jaka gra ma najlepszą grafikę, to odpowiem, że jest to Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. I nie dlatego, że dąży ona do fotorealizmu, bo ona nie dąży do fotorealizmu, ale Gra światłocieni, gra właśnie kontrastów, gra tych y, biomów oraz no, wizji, która nam się po prostu przedstawia po swego rodzaju korytarzowości poziomów. O ile ja jestem osobą, która nie zatrzymuje się raczej w grach, żeby popatrzeć na widoki, to w Ekspedycji trzydzieści trzy nie da się na to nie zwrócić uwagi. Kiedy podróżujemy jakąś ścieżką, jaskinią i wychodzimy z niej i widzimy piękne lampiony, kolorystykę, która jest kontrastowa, ale jednocześnie tak dobrze ze sobą współgrająca. Jest to po prostu coś pięknego, tak jakby ktoś malował przed wami obraz. Obraz za obrazem. Paradoksalnie ma to jeszcze większe znaczenie dla wizji artystycznej, ponieważ gra traktuje o swego rodzaju malarstwie. Jeszcze jedną rzecz powiem. Nie będę tutaj nic spoilerował, nie będę nic zdradzał, dlatego nie ma gameplayu w tle. Będziemy słuchać po prostu muzyki. I tutaj możemy przejść do kolejnego punktu. Ewentualnie zwracając jeszcze uwagę na jedną rzecz w grafice, modele postaci, mimika, tu wszystko jest na najwyższym poziomie. Więc jeśli chodzi o grafikę w Clair Obscur, to jest ona dziesięć na dziesięć. No i drugi aspekt, udźwiękowienie. Muzyka, dialogi, warstwy dźwiękowe, ich dopasowanie, podział, to w jaki sposób dopasowane są również dubbingi. Grałem w grę głównie w języku francuskim, ale przez chwilę również w języku angielskim, no w streamie. I, i jeden, i drugi dubbing jest niesamowicie dobry. Niesamowicie dobrze oddają te dubbingi emocje postaci. Każdy z dubbingów jest idealnie dopasowany do warstw dźwiękowych. Nie jest on za głośno, za cicho, w zależności od tego, jaką mamy sytuację. Jeśli chodzi o muzykę, muzyka to jest po prostu totalne arcydzieło i człowiek, który pracował nad muzyką, a w szczególności nad dobraniem konkretnych utworów i ścieżek dźwiękowych, Pod względem tego, czy mamy walkę, czy sobie eksplorujemy, czy sobie podróżujemy. I chociażby fakt tego, że będąc w obozie możemy włączyć z gramofonu płytę, które, płyty, które zbieramy w trakcie podróży po świecie gry i odtwarzać sobie muzykę, by umilała nam czas, podczas którego ulepszamy swoje postacie czy bronie. Genialne, po prostu genialne. <clears throat> Tak więc udźwiękowienie również dziesięć na dziesięć. Kolejna sprawa, fabuła. Moi drodzy, to jest gra, którą można potraktować jako film. Jeżeli nie lubicie tej formuły gry, nie lubicie wyzwań, możecie sobie odpalić poziom trudności fabuła i przejść ją dla fabuły. I o ile dla mnie, jako dla gracza, dla którego liczy się coś więcej w grach niż jednak ta fabuła, to myślę, że ta gra zasługuje, żeby w nią zagrać chociażby dla fabuły. I jest ona tutaj niejednokrotnie zadziwiająca, budzi w graczu całą paletę emocji. W ciągu pierwszych trzydziestu minut możemy poczuć radość, możemy poczuć smutek, możemy poczuć swego rodzaju gniew, zdziwienie. No i jeżeli jesteście osobami wrażliwymi, to jest duża szansa, że w tych pierwszych trzydziestu minutach gry uronicie jedną lub dwie łzy. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to właśnie, że Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy ma tak skondensowaną ekspozycję świata, tak świetnie napisane dialogi, tak niesamowicie przemyślaną fabułę, jej rozłożenie w czasie oraz dawkowanie nam tych wszystkich informacji i emocji, że tak naprawdę podróżując przez około dwadzieścia pięć godzin gry, bo mniej więcej tyle zajęło mi przejście bez jakichś takich wszystkich pobocznych aktywności, to tak naprawdę dopiero jakieś dwie godziny przed końcem gry, może trzy, w zależności jak tam ktoś szybko progresuje ten ostatni akt, mm, Zdobywamy informację, która całkowicie zmienia nasze postrzeganie tego świata, która wywraca nam ten świat do góry nogami. I niejednokrotnie podczas fabuły e, związujemy się z jakimiś postaciami. E, niektóre postacie oczywiście tracimy. A to, co dzieje się te trzy godziny przed końcem, wywraca nam cały obraz tego, co się wydarzyło. Zmienia nasze postrzeganie tego świata i daje jeszcze więcej emocji. Daje tego takiego filmowego kaca, którego czujemy po obejrzeniu dobrego filmu. A po kolejnych trzech godzinach ponownie pojawia się element, ponownie pojawia się informacja, która sprawia, że chce się uronić łzę. I dlatego fabuła w tej grze również zostaje przeze mnie oceniona jako dziesięć na dziesięć. Kolejna sprawa to stan techniczny gry. No i tu po prostu nie mam zarzutu. Nie napotkałem na żadnego crasha. Nie napotkałem na żadne problemy, jeśli chodzi o jakieś spadki F P S-ów. Nie miałem po prostu z niczym problemu. Żadnych problemów z zapisami. Nic. Także stan techniczny również oceniam jako dziesięć na dziesięć. No i ostatni element, czyli gameplay. Moi drodzy, ponad miesiąc temu zrobiłem recenzję Assassin's Creed Shadows, w którym zjechałem gameplay w tamtej grze od góry do dołu. I tutaj chciałbym naznaczyć jeszcze jedną rzecz dla osób, które się nie orientują. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy jest grą stworzoną z małego studia, gdzie główny trzon tego studia to trzydzieści dwie osoby i pies. Eee, a większość z członków tego głównego członu studia to byli pracownicy Ubisoftu, którzy wydaje mi się, że tą grą wysyłają nie tylko Ubisoftowi, ale wszystkim takim molochom gamingowym środkowy palec. I ja się do tego przyłączam. A system walki, system levelowania postaci Cały gameplay w Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy to kolejne istne arcydzieło. I zaznaczę tutaj jedną rzecz. Nie jestem fanem J R P G-ów. Nigdy nie przepadałem za takimi grami. E, w zasadzie nie licząc Baldura, totalnie żaden inny tytuł mnie nigdy nie interesował. A Clair Expedition trzydzieści trzy sprawiło, że pokochałem. Pokochałem po prostu ten rodzaj walki. I teraz tak. <clears throat> Krótki opis. Sam system rozwoju postaci w Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy jest oparty o kilka różnych aspektów, które nadają bardzo dużej wertykalności dla tego rozwoju postaci. Pierwsza rzecz, paleta broni. Każda z pięciu grywalnych postaci, które możemy zdobyć podczas gry, ma bardzo dużą paletę broni, którymi możemy sobie po prostu, e, w nich, możemy w nich przebierać. Każdą z broni możemy ulepszać. Każda z broni w zależności od poziomu może mieć jedną, dwie lub trzy umiejętności pasywne, które dają nam jakiś dodatkowy efekt. I to jest pierwsza formuła rozwoju postaci. Druga formuła rozwoju postaci to klasyczne umiejętności takie pasywne. Yy, czyli mamy witalność, yy, moc, zręczność chyba, obronę i szczęście. I po prostu co poziom dostajemy trzy punkty, które możemy wydać na jedną z tych statystyk. <clears throat> Zręczność odpowiada za to, jak często rozgrywamy tury. E, moc odpowiada za to, jaką mamy siłę ataku, szczęście, jaką mamy szansę na trafienie krytyczne, e, witalność na życie i obrona na to, ile jesteśmy w stanie obrażeń więcej przytankować. Drugi element rozwoju postaci. Trzeci element rozwoju postaci to umiejętności. Każda z naszych pięciu grywalnych postaci ma różne umiejętności, które wraz z poziomami możemy kupować za punkty. Każdy poziom to jeden punkt, są umiejętności od kosztów po jednym punkcie do dziesięciu. Tych umiejętności jest masa, ale do każdej z postaci możemy w jednym momencie mieć przypisanych sześć umiejętności, więc musimy się zastanowić, którą paletą umiejętności chcemy grać. Co więcej, możemy jedną postać zrobić jako postać supportową, która będzie nakładała jakieś efekty na naszą drużynę, na drużynę przeciwnika. Drugą postać jako postać do zadawania stricte obrażeń lub y, nakładania efektu jeszcze dodatkowo mm, oszołomienia, a trzecią postać tak full pod obrażenia. No i w momencie, kiedy mamy grywalne pięć postaci, to trzy z nich walczą jako pierwsze. Jeżeli nam zginą, to możemy jeszcze użyć tych dwóch, które nam zostały. I to jest kolejny element rozwoju postaci, czyli te umiejętności, które zdobywamy. I ostatnim takim podwójnym elementem rozwoju postaci są Picto i Luminy. Człowiek, który wymyślił Picto, jest geniuszem. Picto to umiejętności, które każda z naszych postaci może posiadać trzy Picto. Każde Picto daje nam jakąś umiejętność pasywną, na przykład pozwala nam e, wykonać jedną rotację ataku więcej przy ataku podstawowym, albo zadajemy pięćdziesiąt procent obrażeń więcej od parowania. E, oprócz tego dodaje nam jedną lub dwie z tych podstawowych statystyk, czyli mocy, witalności, szczęścia, zręczności czy obrony. I po czterech wygranych walkach nasza postać zapamiętuje to Picto oraz pozwala nam nauczyć tego Picto innych postaci za pomocą Luminy. Lumina to coś, co zbieramy w świecie gry podczas walk lub eksploracji. Taką luminę przypisujemy do postaci, więc jeżeli chcemy mieć jedną turbosilną postać, to możemy całą luminę dać dla tej postaci i ona będzie niesamowicie, niesamowicie silna, ale za pomocą tej luminy nie możemy przypisać do niej całego Picto, a tylko tą umiejętność pasywną bez statystyk, czyli na przykład zwiększenie obrażeń od parowania. No i moi drodzy, system walki. Połączenie walki turowej z systemem parowania i uników. Jak okazało się w trakcie gry, mamy tam również jeszcze system skoku oraz system parowania gradientowego. Więc mamy cztery elementy bronienia się przed atakami przeciwników. I wiecie co? Kiedy napotkałem pierwszego przeciwnika, który w jednej rotacji umiejętności wymagał ode mnie użycia jednocześnie parowania, skoku oraz parowania gradientowego, powiedziałem, co to kurwa ma być. Bo nie byłem w stanie tego wykonać.
Ale kiedy już to wykonałem, ten system jest tak niesamowicie satysfakcjonujący, daje tyle radości, kiedy uda ci się zablokować całą rotację umiejętności przeciwnika. Co więcej, kiedy trafisz na przeciwnika, który kasuje cię na hita i blokujesz siedem takich rotacji z rzędu, to jest to po prostu coś pięknego. Ten system na papierze wydawał się ciekawy, ale nie wyglądał niesamowicie dobrze. A podczas rozgrywki daje tyle satysfakcji, co żaden inny system walki do tej pory w moim życiu, jaki po prostu widziałem w grach. Ten system jest swego rodzaju abominacją, bo on nie wydaje się tak niesamowicie dobry, a jest przewspaniały. Jest to coś nowego. Jest to nowe spojrzenie na ten gatunek i łączy w sobie właśnie elementy z J R P G z elementami Souls-like'owymi, takimi również jak na przykład fakt tego, że gdy w świecie gry dojdziemy do e, tak zwanej e, flagi ekspedycji, możemy dokonać odpoczynku i wtedy respią się nam potwory, tak? E, więc kolejny tutaj ukłon w stronę Souls-like'ów. E, ze swojej strony jeszcze powiem, że przeszedłem grę na tym najwyższym poziomie trudności i też jest to rzecz warta uwagi, ponieważ wydaje mi się, że jest to jedna z niewielu gier, która ma sensowny system poziomów trudności. Są one trzy. Pierwszy jest stricte fabularny, gdzie walki nie są wymagające. Drugi to normalny poziom, gdzie walki są wymagające i musimy opanować te umiejętności, znaczy może inaczej, nie musimy umie- opanować tak perfekcyjnie tych umiejętności parowania i uników, żeby przejść sobie grę, ale są one przydatne i bardzo nam tą grę ułatwiają. Natomiast na tym najwyższym poziomie trudności musimy bardzo dobrze opanować te systemy parowania i uników, co daje po prostu turbo dużą satysfakcję i każdemu serdecznie to polecam. I tak już na sam koniec. Jeżeli nie graliście w tą grę, jeżeli nie jesteście fanami J R P G-ów, jeżeli nie macie zbyt wiele wspólnego z grami, ale lubicie dobrą historię, niezależnie od tego, czy lubicie gry, czy nie, polecam wam Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, bo jest to arcydzieło.
I tak, dałoby się znaleźć kilka błędów, jak na przykład to, że podczas rotacji pięciu ataków kilku przeciwników nie jesteśmy w stanie zatrzymać gry. Okej, ale to, to są tak drobne błędy, które nie mają znaczenia. Bo ogólne wrażenie z rozgrywki i ten core, to na czym gra powinna zostać oparta i jak powinna zostać zbudowana, jest po prostu idealne. Ta gra jest arcydziełem pod każdym możliwym względem. Więc jeżeli jeszcze się zastanawiacie lub nie graliście w tą grę po prostu, to musicie w nią koniecznie zagrać. I z tym was po prostu zostawiam. Zapraszam serdecznie na streamy na Twitchu. Każdy poniedziałek, czwartek od godziny osiemnastej. I zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale na YouTubie. Miłego dzionka wszystkim. Trzymajcie się. Siemanko.